Siemanko, dzisiaj łowisko Gniewino. Końcówka grudnia, 29 chyba, 8. Tata się jeszcze rozkłada. Ja też jeszcze. Sztyca do rozłożenia. Na wodzie nikogo nie ma. 8, 28. Jest jakieś 4-5 stopni. Zero wiatru praktycznie. Troszkę z rana popadało. Także tyle, jeśli chodzi o warunki. Co dzisiaj? Dzisiaj bieda. Dzisiaj sam pelet ósemka, zanęta, jakieś kulki, które mam nowe, których jeszcze albo te, które mi się nie sprawdzały. O dziwo, na te rzadko coś łowię. Albo mam też nowe, na przykład takie. KMA, jakieś biało-czerwone, dostałem na święta. I Bandum Wafter Pineapple Coconut. Dzisiaj to będziemy testować. Jest to stanowisko, nie wiem który numer, ale jest tutaj charakterystyczna różowa ławeczka, która jest widoczna z całego łowiska. Podobno jest to dobre stanowisko. Wiadomo, że zima nie jest adekwatna do tego, żeby oceniać jakiekolwiek stanowisko względem sezonu, ale zobaczymy. Podobno jest tutaj jakiś dołek parę metrów od nas. Czy parę, czy parę dziesiąt, to się dopiero okaże, bo jeszcze nie gruntowaliśmy. Więc no, rozkładamy się do końca i już na koszu się widzimy, zobaczymy, co tam dzisiaj będzie w głowie. Znaleźliśmy fajne miejsce. Generalnie na całym łowisku mniej więcej podajnik opada 4 sekundy, a gdzieś tak na 15-20 metrze 6, więc jest tam troszeczkę głębiej. Jeszcze Wam się pochwalę, jaki mam bogaty portfel z przyponami. Jedna jedyna sztuka została na dzisiaj, czas się za to zabrać. Chciałem powiedzieć, że w przerwie od sezonu, ale jak widać sezon trwa cały rok. <clears throat> Już powiem Wam, że po ostatnim łowieniu, które widzieliście na YouTubie, to nie mam dzisiaj żadnych oczekiwań. Ale jakby się coś złapało, to by było spoczko. No także miejsce znalezione, zaklipowane. Oczywiście nieodmierzone na kołkach, bo na takim rekreacyjnym łowieniu się po prostu nie chce.
Mógłbym wam tu pokazywać Bóg wie jaki profesjonalizm, ale po co, skoro można sobie żyłkę markerem przesmarować. To jest generalnie praktyka znana od wielu lat, ale skoro mogę, to pokażę. Bierzemy żyłeczkę i ją oznaczamy. No ten marker taki jest, bo jest, ale coś tam widać. Proszę. Mamy tutaj kawałeczek żyłki zabielony, jakby rybka chciała zdjąć żyłkę z klipsa, to będziemy wiedzieli, gdzie wrócić po prostu w trakcie holowania. W sensie takim, że jak już dojedziemy do tego białego miejsca, to po prostu sobie założymy na klipsie. O Boże, ale jestem głupi. Ja oznaczyłem żyłkę bez wrzuconego podajnika. Nie no, właśnie nie. To się wytnie. No to tak. Miejsce mamy obrane. Minimum dzisiaj sprzętu. Minimum zanęt, można powiedzieć. Bo sprzętu to jak zwykle więcej niż talentu. Co by sobie wybrać na początek? A zobaczymy. Biało-czerwone KMA Duo. Oj, to na pewno pokażemy sąsiadów. Sąsiadów mamy eleganckich. Będą nam kibicować. I nie są to kobiety. To jest coś lepszego. Zanętka ta co ostatnio, Sonobite Sweet. Generalnie jest tutaj ciemne dno, więc powinno się według zasady dopasować do dna i łowić na ciemną zanętę, ale wiadomo, dzisiaj łowimy rekreacyjnie. Można sobie po prostu pochillować bombę nad tą wodą, a nie się jakoś tam spinać. Nie wiem, czy ta zanęta, szczerze powiedziawszy, jest dobrze domoczona, ale trochę dociśniemy i będzie kleić.
Dzisiaj naprawdę bez żadnego nęcenia wstępnego. Po prostu zarzucamy zestaw na topolkę przed nami. Odpalamy stoperek na gdzieś na 12 minut i idziemy zobaczyć sąsiadów. Nie, bo do samego klipsa jestem zaciągnięty. Mamy kunia. Dzień dobry. Konikowi chyba przeszkadzamy w posiłku. Siema. Dobra, dobra, już idę. Aktualizacja sytuacji. Czwarty rzut. Czwarta taka 15-minutówka, można powiedzieć, czyli godzinka za nami. Początek tak jak na ostatnim łowieniu, czyli nic się nie dzieje, ale jesteśmy dobrej myśli, może jakieś słoneczko wyjdzie. Mamy już plan B. Tata podnęca margina. Ja też tutaj koło krzaczka sobie porzucałem trochę peleciku. Teraz recenzja. Proszę Państwa, wczorajszy zakup. Kombinezon w bardzo dobrej cenie. 530 zł sklepowa cena w wędkarski.com. To nie jest reklama. W porównaniu do kombinezonów za 1200 na przykład z Prestona, który nie ukrywam, że chciałbym mieć, ale jakbym miał wydać 1200, a 500, to zdecydowanie kupiłbym taki, który wygląda bardzo podobnie. Jest mega ciepły. No. I tyle. Może coś powiem o łowisku, <clears throat> korzystając z przerwy między braniami. Tam mamy dwa domki letniskowe. W jednym, z tego co pamiętam, bo w jednym kiedyś spałem, spokojnie w 4-5 osób można się zmieścić. W tamtym drugim nie byłem, ale też podejrzewam, że tam w 4 osoby można jak najbardziej spędzać sobie miło czas. Łowisko generalnie ma około 30 stanowisk. Mniej więcej 2 metry głębokości. Dno jest raczej miękkie, aczkolwiek można znaleźć takie twardsze miejsca.
Co? No nie ma jesiotrów. Zdecydowana większość populacji to są karpie i amury. No ja tutaj łowiłem może w sumie z 8 razy, aczkolwiek nigdy żadnej innej ryby oprócz karpia nie złowiłem. Amury widziałem jak najbardziej, że wędkarze łowili. Na zawodach nawet zdarzało się, że z jednego stanowiska po kilka, więc trochę ich tutaj musi być. Jest fajnie, bo jest dojazd na każde stanowisko. Cena jest dosyć przystępna, bo 30 zł za łowienie. Więc jak na te czasy to jest to dość tanio. A jeśli chodzi o generalnie łowiska w województwie pomorskim, gdzie nie ma ich zbyt dużo, jeżeli mówimy o łowiskach stricte komercyjnych pod metodę, bo jakby łowisk karpiowych nie liczę. Bardzo często zdarza się tak, że łowiska karpiowe wędkarzy łowiących na feder nie wpuszczają. Gdzie jestem w stanie z jednej strony to zrozumieć, ale z drugiej strony jest to słabe, ponieważ łowiska komercyjne pod metodę jak najbardziej karpiarze akceptują. Więc jest to lekkie nierównouprawnienie, no ale co zrobić? Każdy może sobie na swojej wodzie prowadzić politykę jaką chce. W lato generalnie w sezonie łowisko bardzo przyjemne. Oczywiście nie jest to dzika woda otoczona lasem, ale jeżeli ktoś chce pojechać, żeby się po prostu nałowić, no to jest to bardzo fajne łowisko. Generalnie tamte stanowiska, tam jest grobla, jest taka płytsza woda, tam to są takie bankówki, można powiedzieć. No my dzisiaj już siedzimy 2 godziny na razie bezrybnie. No nic, walczymy. Widzimy się kiedyś tam. No obroniony. Jest rybka u taty.
No to może co?
Dobra. A to już po zdjęciu klipsa, czy nadal z tamtego miejsca?
No. Nie, z tego samego.
No, czyli cierpliwość popłaciła. Ja już przerzuciłem na środek, bo stwierdziłem, że tutaj z tego dołka nic się nie zahaczy. A tu proszę, u taty mamy rybkę.
Dużego.
Amur. Daj mu tata luzu. A ładny. O. Ale ładny amur. No to widzowie, można jechać do domu. Tata ma amura. Pierwszy amur?
Jo.
Jo?
Mhm. Weź ma.
No taki grubasek.
Ważyć nie będziemy.
Grudniowy amur. No ładny.
Takie 4 kilo. Może być.
Fajna rybka. Bardzo delikatne branie, nie?
Jo. I hol był taki.
Nawet nie zrobił tego swojego takiego odjazdu standardowego.
Taki był ospały.
Poszedł. Ale beka. No to mamy to. Ryba wyjazdu prawdopodobnie. Ale może się coś jeszcze powtórzy. Chyba wrócę do tego dołka z powrotem. Ta akcja jest ryba. 21 minuta, proszę Państwa, w wodzie. I bardzo ładnie walczy. Chyba że po prostu po takiej przerwie nie mam wyczucia. I jest to jakaś płotka, ale nie sądzę. Branie było bardzo ładne jak na tą porę roku. No byle nie stracić. Nie jest to olbrzym, Jest. No tego się nie spodziewałem. Ogonisko pokaźne. Kurde, ładne karpisko wam powiem. Czyli są karpie w tym łowisku. Potwierdzamy. Ładna rybka.
O kurde, pokażemy go?
No możemy. Strzelam czwórka. Idealnie za dolną wargę. Ciekawe, ile będzie. O!
6?
6, no.
6, czyli 500. Prawie szkoda.
Ale tutaj brzuch ma taki jakby, nie wiem, czy to ikra? Ciekawe.
No tak to też nie wiem.
No fajna rybka.
No ten taki żwawszy.
No. A ile ma ten?
0,4. No to 5, 6.
No. 5600. No, powiem wam, że przyjemnie.
Po 2,5 godziny czekania.
No to dystansie?
No tam właśnie w tym dołku. No tak jak widzieliście, mogłem się pochwalić wam rybką. Właśnie z tego dołku, o którym mówiłem na samym początku filmu, czyli można powiedzieć, że w pewnym sensie taktyka się sprawdziła. I ja i tata wyjęliśmy stamtąd rybę. Ja złowiłem ją na żółtego Ringersa. Próbowałem tego KMA, no to nic nie było. No ale to nie dlatego, że przynęta jest do dupy, tylko że po prostu się nic nie dzieje. To też miałem. Top Wafters, duo krewetka z Match Pro. Chyba, tak. Ogólnie jest to tak mała przynęta, że aż mi bagnet z drugiej strony wystawał. Więc domyślam się, że i praca tej przynęty na takim zestawie nie była odpowiednia, bo bagnet pewnie aż ją przeciążał. Też tego salmon miałem założonego, nic się nie działo. Więc dzisiaj Ringers 100% skuteczności, 1 na 1. Tej przynętki jeszcze nie próbowałem. Pineapple Coconut od Sonubitesa. To są w ogóle to i to. To są przynęty, które dostałem w prezencie na święta w paczce od Moonfin. To był ten zestaw 180 zł o wartości 300 zł. Moja partnerka mi go kupiła i były tam naprawdę zajebiste rzeczy i może jeszcze na koniec filmu wam pokażę, co tam było w tej paczce, bo chyba mam coś tam nagrane na telefonie, bo chciałem z tego zrobić jakiś film na YouTubie, ale stwierdziłem, że to będzie za krótkie. I naprawdę, naprawdę muszę przyznać, że były fajne rzeczy. No dobra, to widzimy się później. Mam nadzieję, że jeszcze coś dołowimy. Jak nic nie dołowimy, to nie będę was zanudzał i może jakieś będzie krótkie podsumowanie na sam koniec. Kurde, aż mi się cieplej w ręce zrobiło, jak mi tak chuchasz. To twój synek? Ale jesteś ładny. Czy ładna? Nie wiem. Dobry kuni. A źrebacek? No, dzień dobry, dzień dobry.
Nic nie mam do jedzenia, nie wolno was karmić. A ty jesteś dziewczynka. Hmm? Dobry kuń z ciebie, co? Dobry. No to na zakończenie, jeżeli ktoś z was dotrwał do końca, dzięki bardzo za oglądanie. Zakończyliśmy z takim wynikiem, z jakim praktycznie rozpoczęliśmy. Po jednej rybce. Gdzieś tam miałem jeszcze jakieś branie w międzyczasie, ale generalnie do końca taktyka wyglądała tak samo, że z tego dołka łowiłem. Tata też, tata jeszcze miał drugą wędkę zarzuconą na blisko. Minęło jakieś 7 godzin. Zimno jak cholera. Myślę, że rybom też to jakoś tam specjalnie nie odpowiada. No ale przynajmniej dzień spędzony nad wodą, a nie w domu. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś propozycje, co byście chcieli zobaczyć lub macie jakieś opinie na temat tego filmu, to też zapraszam do komentarzy. Już nie mogę się doczekać, aż zobaczyć jakąś relację z zawodów, bo to głównie na tym w tym roku będzie się opierało. Bo nie będę wam wrzucał 10 filmów z każdego łowiska, tylko albo z zawodów, albo z jakichś tam różnych łowisk będziemy je recenzować pod względem wypoczynku. No dobra, to trzymajcie się wtedy i do zobaczenia w następnym filmie. Narka.